Jako kilkunastoletni chłopak otrzymałem od rodziców komputer. Był to jeden z pierwszych trzech komputerów w moim mieście. Podstawową grą na tym komputerze były szachy. To było wiele nieprzespanych nocy. Tamten okres nauczył mnie analitycznego myślenia i umiejętności przewidywania ruchów przeciwnika. To są umiejętności nieocenione zarówno w prowadzeniu biznesu, jak i w negocjacjach na co dzień. Z tego miejsca chciałbym bardzo serdecznie zaprosić na kongres I T i szachy. Kongres promuje ideę grania w szachy, ideę I T, ideę analitycznego myślenia, analizy matematycznej. To są cechy bardzo pożądane wśród nas, dzisiejszych pracodawców. To są cechy, z którymi przyszli pracownicy zdobędą nie tylko rynek pracy, ale będą również kreować naszą gospodarkę.